Czas na sześćset sześćdziesiąty siódmy odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Ertan chce zabić Ayse na oczach jej ojca. Kobieta ucieknie? Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w sześćset sześćdziesiątym siódmym odcinku serialu Emanet Dziedzictwo, odcinek sześćset sześćdziesiąty siódmy we wtorek, dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzina szesnasta pięć w T V P jeden streszczenie sześćset sześćdziesiątego siódmego odcinka serialu Dziedzictwo. Ferit próbuje zastawić pułapkę na Ertana, ale mężczyzna w ostatniej chwili orientuje się w jego planie. Podczas gdy policjanci szukają śladów Ertana, mężczyzna postanawia zabić Ayse na oczach jej ojca. Kobiecie udaje się zbiec. Zobacz, co się wydarzy w odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.